Nie ma skurczyciule, witam was na odcinku pod tytułem Jak grać i się kuźwa nie zesrać, ponieważ dzisiaj jestem bardzo rozjuszona, wręcz kurde bela, i myślę, że to jest idealna pora, aby wejść na jakiś parkour, który doprowadzi mnie wręcz kuźwa do szału i który jest naprawdę kurde bela choćby niemożliwy do przejścia. Chociaż tutaj ktoś w sumie go przeszedł, nie? A, no i chuj. A kurwa, kuźwa, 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 nie klnij żulu, bo cię tylko piorun pierdol. Dobra, e, mniejsza o to. Mniejsza o to. Będziemy sobie przechodzić ten cudowny parkurek, a ja w międzyczasie popowiadam wam co nieco o swoim życiu, które kuźwa z dnia na dzień okazało się pierdnięte jakby, nie? W sensie, no kuźwa! No i pan z wami. Chodzi o to... Dobra, dobrze, że chociaż mogę skakać po tych kolcach. Chodzi o to, że kuźwa... Który dzisiaj mamy? Dzisiaj jest dwunasty listopad. Pewno ten odcinek wleci, kuźwa, nie wiem, może za miesiąc albo za dwa. No i chuj. <clears throat> Ale chciałam tylko przekazać wam bardzo ważną... Kuźwa, zapomniałam, że tu jest dała pod spodem. Bardzo ważną informację, że jestem kuźwa bez prądu. Ja pierdzielę. Yy... No i wiecie, jaki to był po prostu dla mnie szok? Nie do zniesienia. Budzę się rano. Godzina szósta trzydzieści. Chłopy sąsiedzi napierdalają jakimiś młotkami, śrubokrętami, wiercą coś i nie wiem, kurde, młotkami. Nawet nie wiem, co, ja, co oni tam kuźwa odpierdzielają, nie? Ale tak napierdzielają tam dosłownie w, przy miejscu, gdzie my mamy... No i chuj, ja pierdzielę. Napierdzielają w tym miejscu, kurde, gdzie mamy kable od, yy, Boże, zasilanie, prąd i tak dalej. No i napierdzielają se, nie, kuźwa, ja nawet nie wiem, o co chodzi. Ale wiem tyle, że ponapierdzielali może z godzinę i nie dość, żebym się kuźwa nie wyspała, bo no, naprawdę, ja pierdzielę, miałam takie kuźwa, la, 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 po prostu, kuźwa, poszłam spać o godzinie północy, ale to i tak dobrze, bo dawniej chodziłam spać o trzeciej, no ale i tak się kuźwa i chuj, no ja pierdzielę. I tak, żebym się kuźwa nie wyspała. Po czym kuźwa ponapierdzielali to, tą godzinę, nie? I wiecie, co się okazało? Że wyjechali prąd. No i chuj nam w dupę, nie? Ty, tu jest jakiś fajny skrót. Dobra, to może się uleczmy. O. O kuźwa, ale żebym znalazła skróta, byczku. Ale masz przepierdzielone. Tak. No i kuźwa, zesram się. Kuźwa! Proszę, nie psuj mi tutaj, kuźwa, fabuły. Dobrze. Teraz pytanie, w którą stronę? Pewno do góry, nie? Dobra, to zróbmy tak. O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa.
Nie, do góry już pewno nie wyskoczę, chyba że tutaj. Ech, chuj. Chujka, chujka przebrzydła. <clears throat> Dobra. Ale przyznam wam, że trochę mi się popierdzieliło o dupie Marynie już mi... Nie tak. Źle, źle, fuck. Trochę mi lepiej, szczerze mówiąc. Przeszło mi troszkę. No ale kuźwa, żebym ja musiała korzystać z danych mobilnych, no bez przesady, ja pierdzielę, chamy, bobry. Ej, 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 tu jest jakieś przejście. Widzę to, skurczyciulu. O nie. Właśnie sobie zdałam sprawę, że niżej też mogły takie być. Kuźwa, nie, to co ty robisz, ty pi... <sighs> Trudno. Lecimy dalej. Napierdzielamy. O kuźwa. Nie! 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 No i zaraz kaplica, nie? No to czemu? Czemu ty mi to robisz, głównie? Przebrzydu, ja tylko chciałam lecieć na skróty, lecieć na skróty. Aha. Lol, klucz mi się nie chciał wziąć. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie! Ja pierdzielę, ale mam wpierdzielkę. Kuźwa. No chuj mnie zaraz trafi. Nie, no kuźwa, jak ja mam to zrobić, żeby było szybko i żebym, kurde, jakoś tam doleciała. No i jeszcze mi zarąbali H P. Nie, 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 nie. Idź się zabić. Dobrze, dobrze, nie, nie, nie. Kuźwa, znowu mi... Aaaa! Znowu mi dotyk nie działał. Boże, touchpad, ty zasrany idioto, czemu ty istniejesz? Dobrze, teraz się uda, teraz... Tak! Tak! Dobra, teraz tego nie spierdziel. U góry jest rawa, la, srawa, tak. U góry jest lawa, pamiętaj o tym, żulu. <coughs> Udławi się zaraz. O kurde. Zrobiłam double jumpa przez przypadek. O ja pierdzielę. Dobra. To trzeba... Ja... No kuźwa! Nie klikłam se. Dobra, tutaj do góry może się da, co? Ha! Chuj, nie wyszło. Ale spokojnie, zrobimy to, zrobimy to, zrobimy to, zrobimy to. Kuźwa! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Two thousand years later.
Dobra, czekajcie, czekajcie. Jakoś wcześniej tam wyleciałam. Mm. <clears throat> Jakoś. Ale jakoś to pojęcie kuźwa względne. Czemu mi dotyk znowu tutaj nie działa po lewej stronie? Ja pierdzielę, no kuźwa zesram się. Mm. O, o, Haha. No i chuj ci w dupę. Jednak nie. Ej, dobra, coś czuję, że tutaj zrobimy fajnego skróta. Kurde, musi się udać. Musi, musi, kuźwa, bo to jest już takie... Nie, no co ty robisz? To jest już takie, kuźwa, że ja wiem, że ja, kurde, wiem. Dobra, pięć godzin później. Żul nadal próbuje skoczyć na ten klocek. Po- pozdrawiam, nie? No proszę, wejdź tam! Chuj, Bobrze, jeden przebrzydły, proszę cię, zrób to dla mnie jeden raz, kurde, jedyny wyjątek, proszę cię, kuźwa! Chuj ci w dupę, dobra, ciul, lecę naokoło. Ech, pierdziele, tego się nie da. Dobra, no to robimy pauzę w tym momencie i po prostu czekam, aż się podleczę do pełna, bo kurde, innego wyjścia nie widzę. <clears throat> O kuźwa, mikrofon zjadłam. <clears throat> Dobra, jeszcze się udławię tylko. Wydmucham kuźwa do mikrofonu i można wracać. Ja pierdzielę. <clears throat> Nie! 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 Aaaa! Ja pierdolę. Nie było mnie przez minutę. Kuźwa! Dobra, chuj, Boże, y, znaczy nie, Boże, co? Aaaa! Po prostu to kończę. Wypierdzielam stąd, żegnam, nara.